Parę lat temu poznałem twojego tatę. Eee, to jedno z moich dziwniejszych znalezisk. Hiszpański dublon z niemieckiego łobota w samym sercu dżungli. Kto by się spodziewał? Sir Francis Drake dostał kulkę za saliego. Szambala tęsknię za tobą. Francis i jego zagadki. No to była szalona jazda. Styl trochę mi się zmienił. <gry> tak. <bubble> <gryasy> Tak, już idę. Wracam do gry. No, koniec zabawy. Wielkie dzięki, święty dyzma. Tylu ludzi się dlatego zabijało. No to faktycznie ładnie wyszło. przydałyby się kolejne wakacje. Oj, przydałyby się. No, a więc nad tym teraz pracujesz. Co tam siedziałeś? No, sprawdzałem coś. Więc tak to się teraz nazywa. Mówię serio. Przyniesiesz coś do jedzenia? Zaraz skończę. O, jasne, robi się. Dzięki. To jest to. nie przydługi i ma literówki, ale od czego jest korektor no nie? ale oh, zgłodniałam. No to nieźle. Mhm, <grym> mm co? Co u ciebie? Proszę? Mm? No, nie, nie zrozumiałem. <grym> A, tak, przepraszam. Jak minął dzień? No, było w porządku. Mm -hmm. kolejny piękny dzień w raju? Mm -hmm. dzisiaj wyłowiłem trochę śmieci z rzeki, wyobraź sobie? Mm. Chociaż sobie popływałeś. <grym> Trafiłeś na coś ciekawego? Hmm? No to. Kilka perełek, na przykład e, ciężarówkę sprzed ponad 100 lat, Dasz wiary? przez rdzenny lud zwaną pikapem. Weź przestań. Jeszcze jakieś w sumie. Same nudy. A jak tam artykuł? Więc na początku miał być to lekki tekst na temat turystyki w Bangkoku, ale naczelny chyba się skrzywi na moje ujęcie tematu, bo wiesz. Moi rozmówcy, jak jeden mąż, narzekani na brudne powietrze, które uderza cię w płuca od razu, jak wysiądziesz z samolotu, więc... Zmieniłam koncepcję i zaczęłam pisać. A! Co? Gdzie jesteś? No, tu jestem. Ktoś mnie dźwiga Czyżby. No co? Mów dalej. To jest, to jest bardzo ciekawe. To o czym jest ten mój artykuł? Co? Że ten? O samolotach o tym, że są problemy w Bangkoku przez smog i one nie mogą lądować. Wow. <grystanie> Dobra, przepraszam. No nie no, prawie się udało, d naprawdę. Byłem przecież blisko, mm -hmm. prawda? W sąsiednim stanie, ale tak, bardzo blisko. <grystanie> Jameson namawiał cię na fuchę w Malezji. Daj spokój, Jameson zawsze mnie na nią namawia. Słuchaj, Nate, uważam, że powiniene się wziąć. Kiedy ja nie chcę. Serio. on przecież nawet nie ma pozwolenia. Dawno ustaliliśmy, że nie wchodzimy w takie Dobrze, interesy. Dobrze, ale. Bo nie Słuchaj, nie ryzykujesz aż tak dużo. Wiesz, no, jeśli chodzi o pozwolenia. Nie, to... nie chcę. Zadzwoń do Saliwana. Nie widzieliście hey, Elena, się od dwóch lat. Czy, czy możemy zmienić temat? No po prostu nie chcę, żebyś odmawiał przez wzgląd na mnie. Odmawiam przez wzgląd na mnie, ok? Doceniam twój gest. Chodzi o to... Ach. No, to może ja jednak pójdę sobie pozmywać się. ja pójdę. No zostaw. Zmywałeś wczoraj. Nie, ty gotujesz, ja zmywam, okej? Okay? Daj, no. Daj mi chociaż jakoś y, zasłużyć na to, czy coś, albo wygrać obiad. Chcesz wygrać obiad? Tak, tak. Na tej maszynce do grania założę się, że pobiję twój rekord. Zaraz, zaraz. Chcesz coś wygrać na mojej maszynce do grania? Strach cię obleciał. Nawet nie wiesz, jak to się nazywa. Ale ja nie muszę wiedzieć, jak się nazywa. Widziałem, jak grasz. Trzeba biegać i skakać. A ja mam wrodzony talent do tej To jak będzie, kurczaku? Zakład? Jak chcesz, dobra kowboju. Okej, patrz już. Uczę się jak cholera. I to już? Nie, musi się wczytać. Wczytać? Tak. No strasznie długo to trwa. Cierpliwości. Kiedy coś włączasz, to powinno się to... Okej, okay, jedziemy. Klasz <śmuszczanie> Bandicoot. Jakiś problem? Nie, nie, tylko... Jak się to włącza, co? Może wciśnij start. No przecież Jasne. wiem, już mam... Okej, okay, musisz biec w kierunku kamery. Biec do kamery, rozumiem. A kółko to atak z obrotu. Skacze się krzyżykiem. Dobra, który to krzyżyk? Ten pod prawym kciukiem. Okej. Okay. Musisz przeskakiwać doły i przeszkody. Pff, to moja specjalność. Okej, okay, uciekaj przed głazem. Dlaczego ten kamień nie goni? Po prostu uciekaj. Już nic mu nie zrobiło. Użyj ataku z obrotu. Ale czym? Kułkiem! Z obrotu! Nie wpadnij do dołu! N nie wpadłem, widzisz? Jakiś lis? Jamraj. Wygląda jak lis. Jak lis z Ok, rozwal, pudełka. Dlaczego lis rozwala skrzydła? To jamraj i taka już jego natura. To lis i to niezbyt realistyczne. Tego nie potrafię. To ja Zupełnie nie przypominasz, Ryan. Widziałeś kiedyś jakiegoś. Nie, ale na pewno nie noszą łodych nas. Niezła grafika. Prawda? Mhm. Mm To już koniec? Sam się prosiłeś. Ach. No bez żartów. Prawie mi się udało. To spróbuj jeszcze raz. Podbijam stawkę. Jak znowu przegrasz, umyjesz mój Serio? samochód. Taka jesteś teraz cwana, Jest tak? Jest taki specjalny niski poziom trudności. Może ci włączę wow. i ja tak Oj, robię. doigrasz się, doigrasz. A co mi zrobisz? Ostrzegam cię. Co mi zrobisz? Nie ostrzegam. w grze, tylko tutaj. Nie, no, no co nie zrobisz? żartuję. No pokaż. co, No i co, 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 no i co teraz? Co teraz, <śmienic> <śmienic> ha? Jesteś szczęśliwy? Tak, oczywiście. A ty? Hmm. Serio? Chodź tu. Nieczynne. Zamknięte. Daj spokój. No dobra, już idę, idę. Dopak. Tak, o co chodzi? Szukam mojego braciszka. Twojego wzrostu Szczuplejszy. I nie zaczął jeszcze wieć Sam? Dobrze ci widzieć, Nathan. Boże, sam! Ło, dobra, dobra, spokojnie, wyluzuj. Jak? Myślałem, że... Myślałem, że nie żyjesz. Tak, dostałem tutaj... Jezu. Lekarze. Lekarze poskładali mnie i... Znowu wsadzili do celi. No, ale. No wiesz, dzwoniłem, sprawdzałem wszędzie. Wszystko, co znalazłem, wskazywało na to, że nie żyjesz. Nathan, zabiliśmy strażnika. Miałem gnić w tej celi do końca życia, i mało brakowało. Samia. Ja... Gdybym wiedział, to, to przysięgam, że ja na, Wróciłbyś. na pewno. Wróciłbyś. Wiem, Nathan, wiem. Najważniejsze, że się wydostałem. Ej, ej, wszystko dobrze? Muszę wyjść. Bracie, chyba mi tu nie zemdlejesz, no, co? Nie wiem. Mam w głowie mętlik, wiesz? Ale, ale jak? Jak wyszedłeś? Kiedy wyszedłeś? I, I jak mnie tutaj w ogóle znalazłeś? No, no, już. Powoli. Tak? Usiądźmy. No, powiedz coś o sobie. O mnie? No. A, ale co? No. Wiesz, powęszyłem tu i tam. Sporo się dowiedziałem. <toczny> to wariackie historie. Słyszałem, oberwałeś. I co, w jakiejś akcji z wykolejonym pociągiem w Himalajach? Tak, no wiesz... Tak jakoś wyszło. No gadaj, co przegapiłem? Jezus, sam od czego zacząć? Myślę, że wiesz. Dobra, um, Parę lat temu wrobili mnie w e, kradzież lampy olejnej z muzeum w Stambule w Turcji, tak? Lampy? E, to był artefakt z legendarnej, zaginionej floty Marco Polo. Skarb Kublai Hana. Ha. Tak, i wiesz co się okazało: że było tam o wiele więcej niż tylko statek i jego skarb. No co ja poradzę? Kolejne zaginione miasto w gruzach, a my. a myśmy przeżyli. Ledwo. niewiarygodne. Tak, naprawdę. Ale ciebie nie było. No, rzeczywiście, ciężko w to uwierzyć. Ale, czekaj, chcesz mi powiedzieć, że tak po prostu natknąłeś się na kolejny zagubiony skarb, a mimo to zostałeś na koniec kompletnie bez niczego. E, widać, chyba, już taki mój los. Ale wiesz, tu i tam parę świecidełek zgarnąłem: spłaciłem samochód, dom, pierścionek zaręczynowy. Pierścionek zaręczynowy, mam żonę? Dasz wiarę, Elena, ta, o której ci opowiadałem, to moja żona. Musisz ją poznać. Dzisiaj obiad. U mnie koniecznie, a jak przyjdziesz, to wszystko jej o tobie opowiem. Cholera, tylko co jej opowiem? Na ten. Mam poważne kłopoty. Co? Jakie znów kłopoty? Nazwisko Alcazar, coś ci mówi? Tak, to jest ten od dragów. Mhm. Rzeźnik z Panamy, tak? A no co? Zabawna historia, ale siedziałem z nim rok w celi. Tak, wyszedłem z więzienia. Nie czytasz dzisiaj? Samuelu, podejdź. Śpiewają. A, no pewnie się upili. Możliwe. Są zadowoleni. Zadowoleni ze swojego nędznego życia, żałosnej pracy. No wiesz, w domach mają swoje żony. A my co? No? Bez urazy. My mamy ambicje. Wiem. A jak już stąd wyjdziemy. Ta ambicja pozwoli nam osiągnąć rzeczy, o których nawet nie śnią. Wiesz co? Podziwiam ten twój optymizm. Co zrobisz, kiedy stąd wyjdziesz? O ile stąd wyjdę? Chyba się domyślasz? Domyślam. Ale chcę to usłyszeć. Odnajdę największy piracki skarb wszechczasów. Założę się, że już żygasz tą historią. Skądże? Opowieść o Henry'm Avery'm i 400 milionach w klejnotach i złocie stała się dla mnie słodką kołysanką. Myślisz, że znajdziesz ten skarb? Jak będzie szansa? <suszy> Oczywiście. <suszy> Ambicja. Jak szedł ten cytat? Jestem człowiekiem fortuny, co swą fortunę odnajdzie. A, bardzo mądre słowa. Hej, a to co? To twoja życiowa szansa. Senior Alcazar, ma ale growego. Przekieruj taki. Oh. O, kasello Samuelu, chcesz odnaleźć swój skarb.